Ada leży już w łóżku. Nagle dzwoni telefon. Mama podnosi słuchawkę i spokojnym, cichym głosem mówi: Halo, tu doktor Anna. W czym mogę pomóc? Po chwili słychać, jak mama zadaje kolejne pytania. Od kiedy jest gorączka? Czy dziecko coś boli? Głowa? Brzuch? Potem radzi, które lekarstwo podać małemu pacjentowi. Prosi także, aby jutro koniecznie przyjść do jej gabinetu. Musi zobaczyć i dokładnie zbadać chłopca. Mama Ady jest lekarzem pediatrą i leczy dzieci. Bardzo lubi swoją pracę, chociaż czasami pomaga też w nocy. Od czasu do czasu musi pojechać nocą do szpitala, bo czuje się odpowiedzialna za zdrowie i życie swoich pacjentów. Dzisiaj jest zmęczona, ponieważ o tej porze roku dzieci często chorują i ona martwi się też o jednego pacjenta, który jest w szpitalu. Dzwoni więc, żeby sprawdzić, jak czuje się Jaś. Kiedy rozmawia, zaczyna się uśmiechać. To znak, że jest poprawa. Po wyjściu do, ze szpitala mały pacjent pozostaje jeszcze kilka dni w domu. Zdrowie jest przecież najważniejsze.